Mądrala o nowym pseudonimie Piąty z natężeniem patrzył na wodę, która pod siłą jego wzroku zaczęła bulgotać i burzyć, jakby gotowała się pod wpływem wysokiej temperatury. Znikły niewyraźne kontury postaci i domów. Raptem chłopiec poczuł wielką tęsknotę. Każda komórka jego ciała skoncentrowana była na pragnieniu poznania siebie i swojej przeszłości. Ekran wygładził swoją twarz. Przez dobrą chwilę nic się nie działo. Całym wysiłkiem woli chłopiec wtopił się w swoje wodne poletko, na którym zaczęły dojrzewać ruchome obrazy. A to co? Zamruczał pod nosem. Piąty znieruchomiał, domyślając się, że przyszła chwila do poznania swojej przeszłości, którą wyczarował siłą woli. Z lotu ptaka panorama małej wsi, okrążona przez lasy mieszane z przewagą drzew iglastych, prezentowała się imponująco. Poranna mgła nie czyniła żadnej przeszkody dla jakości i ostrości przekazu. Biegnąca